Witajcie! My jesteśmy tuż przy drzwiach, ale są, są zablokowane. Co mamy zrobić? Jako myszka próbuję szybko tu wynosić się. Chcę być wreszcie na, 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 na dworze i podziwiać widoki. No, a nasz brat Wiktor chodzi, bo my chcemy z, my chcemy z Wiktorem chodzić. Może gdzieś nas zaprowadzi. Jakiś tu był gość. Sprawdźcie. Możecie zobaczyć taki film na ty. Więc nie w YouTube, tylko to jest na ty i. Ty i. Kto zgadnie, to niech pisze na jakimś filmie. To przypniemy wam serduszko! A teraz my się bawimy. Ogólnie to nie jest koty się gryzą, to jest tylko takie, wiecie, takie powitanie. Wczoraj nagraliśmy milion rzeczy na przykład na, na Banda Kota cztery, bo na myślę Waldek Łatek to nie. No bo będziemy zawsze milion, milion rzeczy robić na dwóch ogólnie kanałach. A teraz będę gryzł to. Próbuję to, to wygryźć, ale no nie mogę.
Nie potrafię.
Ja już próbuję iść spać. Ja tak samo.